Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj, jakby to powiedzieć, zanim byśmy przyszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny, magiczny prostokącik zwany subskrypcją. Ogólnie ludziska, jak możecie wiedzieć, jestem, jestem, mnie nie ma, tu jestem i też mnie nie ma. Więc w sumie ludziska postanowiłem, kurczę, powrócę do was, bo jednak jak słyszę, no tęsknimy za tą Laczek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Eee, ogólnie nie wiem, co się dzieje w świecie jednostylowym, nie mam pojęcia. Dlatego zaczniemy sobie w Minecrafta pykać. Przez pewien okres czasu zobaczymy, jak to będzie, co tam, jak tam, jak tam. Szczerze powiedziawszy, brakuje mi tego, że nie nagrywam. Eee, dlatego też chcę w jakiś sposób powrócić do tego. No bo jednak to była rzecz, która naprawdę mi sprawiała mega frajdę. Eee, lubiłam czytać zawsze jakiś komentarz czy coś, zawsze to w jakiś sposób umilało mi dzień, umilało, umi-, umiliło e, dzień, przez co czułem się naprawdę niesamowicie fajnie. E, do tego wszystkiego wybrałem sobie Skyblocka. Skyblocka i sobie rozpoczniemy moją przygodę. Ogólnie ludziska historia jest taka e, tego Skyblocka, że jesteśmy na wyspie. No w sumie chyba każdy zna e, cały potencjał tej wszystkich map. Hmm. Czyli w sumie będziemy sobie coś robili. Czy jakieś mamy tutaj questy, nie questy? Wprawdzie mówiąc, nie wiem. Yy, nie wiem, ale zobaczmy sobie jedynie poziom trudności. Gramy na poziomie trudnym. Yy, mamy żółwie jajko. Do czego służy żółw? Nie mam pojęcia, do czego służy żółw. Co to jest iskrzyłuda? Co to jest iskrzyłuda? Mamy kawałek arbuza, nasiona dyni, wiadro lawy, lód, trzcina cukrowej i obsydian. No ogólnie to PogChamp. E, I ogólnie taka ciekawostka, bo ogólnie na przykład jeżeli zniszczymy to drzewo, to wiadomo, dostajemy dębowy piń, prawda? E, ogólnie hmm. <laughs> e, to wprawdzie mówiąc tego się najmniej spodziewałem w tym wszystkim, że po prostu stracę jeden kawałek dębą, dębu. I ogólnie kurczę, no ej, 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 szczerze powiedziawszy nie zrobię tego z jednego powodu, ponieważ obawiam się, że zacznie to znikać. Ja będę musiał sobie tę wyspę rozbudować, ale dlaczego teraz tego nie zrobię? Bo to będzie taki jeden, taki główny powód.
Dlaczego tego nie zrobię? Ponieważ, tak szczerze, e, dawno w Minecrafta nie grałem i moja tak jakby wiedza odnośnie Minecrafta jest na takim poziomie, <laughs> jakby to powiedzieć, jaka to jest, co to jest, to są, nie mam, jakieś dźwięki to są, tyle w sumie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, jakie to są dźwięki, ale ogólnie ludziska, nie znam się na tym jakby nowszym Minecrafcie, ja nie wiem, co to jest, to chyba jest drzewo, prawdopodobnie. I tutaj też otrzymuję takie przedmioty jak wiadro lawy i niebieski lód lodowca. Miłe mięso, spoko, pogchamp. E, to sobie zobaczymy i zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Oczywiście jak to laczek mm, nie zna nigdy zbyt dobrze yy, angielskiego. I zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Więc mamy szczęśliwy tak zwany netherowy update. In celebration to było coś w stylu yy, świętowania. Chyba tak to było. W sumie już tak wprawdzie mówiąc, jak się nie chodzi w ogóle do szkoły, to ten angielski się zapomina. I tutaj mamy, że skyblock rozpocznie się w Netherze yy, i czy jestem w stanie opuścić go, w sensie, żeby pójść do normalnego świata. Mm, no i w sumie, czy jestem w stanie to zrobić? Prawdopodobnie tak i ogólnie też się interesowałem na początku tym, w jaki sposób to można dokonać. I ogólnie na samym początku muszę zniszczyć sobie spaczonego trzona, bo ten spaczony trzon, nie mam pojęcia, co to jest. Wiem, że z tego mogę zrobić deski, więc to jest jakieś dziwne drzewo upośledzone, takie jakieś. <laughs> Upośledzone drzewo. Yy... Ciekawe, czy mogę to drzewo sadzić, czy są nasiona. I ogólnie tutaj mamy takie coś, nie mam pojęcia, co to jest. Co to za przed... co to za blok, ale ten blok jest wyjątkowy. Z jednego powodu, ponieważ jak sobie weźmiemy o... Jak sobie weźmiemy o... O to coś, nie wiem, co to jest. Blok spaczonych brodawek. Nie mam pojęcia, co to jest. Blok spaczonych brodawek to... On jest nie wiem czym, on jest jakimś przedmiotem, to nie jest jakby taki zwykły liść, tylko nie wiem, to z drzewa jest? W sumie to jest ciężkie do opisania, nie wiem sam, co to jest. Naprawdę, ja bym musiał sobie poczytać chyba w Wikipedii i dowiedzieć się, co do, do, do czego służy dany blok. Mm. Czekajcie, więc sobie zbiorę jeszcze tutaj więcej trochę tych przedmiotów. Eee... Nie mam pojęcia, co to jest. Co to jest? Nie mam pojęcia. Nie, tego nie zniszczymy, bo to jest trochę zbyt daleko. Dobra, i mam jedenaście bloków spaczonego czegoś tam. E, I tutaj musimy zrobić sobie takiej... Mm, co to jest?
Dobra, zostawmy to. Kurde, nie wiem, co to jest. Mogę to zniszczyć? Spaco... Spaczony grzyb. Hmm. Hmm. Spoko jest... Blok plast... Co to jest blok plasta miodu? Może? Prawdzie mówiąc nie wiem. Prawdzie mówiąc nie wiem. Ja łóżko i tak dalej. Bie... Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ale powrócę do tego. Pierw sobie to obuduję. Mm. Bo to jest takie... Nie wiem w sumie jak to nazwać. Jakiś dzi- to jest jakiś w sumie dziwny blok. Bo patrzcie na to, jak damy sobie tutaj niebieski lód lodowcowy, ponieważ jak możecie pamiętać, jesteśmy w Netherze aktualnie. I jest to miejsce takie, gdzie jednak wody nie ma. Gdzie wody jednak nie ma, e, więc ten lód może sobie normalnie w Netherze funkcjonować, ale jakbym go zbił, to w sumie jest game over, e, ponieważ nic dalej bym nie zrobił. I wtedy w taki sposób dajemy sobie tutaj o, i powstaje nam takie coś. E, I w sumie powinienem zrobić jedną z podstawowych rzeczy z typowego pnia, czy, a ze spaczonego mam jedną sztukę więcej. Ciekawe, czy będzie innego koloru crafting. A nie, crafting jest tego tak jakby zwyczajnego koloru. Mm, I byśmy musieli w sumie na początku... Co mogę z tego zrobić? Da się cokolwiek zrobić z bloku spaczonych brodawek? Nie mam pojęcia. Czy to, jakie to makolwiek zastosowanie. Zróbmy tak, potrzebuję sobie zrobić tak. Potrzebuję zrobić tak, żeby mieć wystarczającą ilość desek. Teraz zrobimy tak, patyki. Tyle mi patyków w sumie wystarczy. E, I tworzymy sobie pierwszy kilof, tak to mogę określić. Pierwszy drewniany kilof. No ale w sumie tego kilofu nie będę miał zbyt długo. E, czy mogę to ręką wydobyć? No nie, ręką tego nie wydobędziemy. Wprawdzie mówiąc, e, teraz gameplay robi się makabrycznie nudny. Z jednego powodu, ponieważ e, jak oglądałem sobie tam na internecie, bo ogólnie, przez to, że bo jasno, jakość gry jest taka trochę teraz na poziomie żadnym. Ja zrobiłem tak, że postawiłem blok ziemi, przypomniałem sobie, jak robi się normalny taki yy, Generator kobla, tak to nazwę, bo to nie jest kobel, to jest bazalt jakiś dziwny. I z tego stworzy wypolerowany bazalt. I, i po prostu sobie zapomniałem, zniszczyłem lód i w sumie na tym się to skończyło. <laughs> No taka prawda, na tym to się skończyło. I jak się orientuję, to potrzebuję bodajże cztery staki tego czegoś i będę mógł pójść sobie tam daleko, hen daleko i będzie tam teleport do Netheru. I to w sumie tyle. Jaki, jaki do, do Netheru? To w sumie taki trochę ten. Mm, jakby to nazwać? Jak to się nazywa? Takie zdradzenie delikatne? Chyba coś takiego, tak to mogę określić. Mm, poza tym też mnie zastanawia jedno to, bo aktualnie jestem w tym miejscu, więc jestem tak jakby bezpieczny, jeżeli chodzi o skyblock, ponieważ jestem na, jakby na małej przestrzeni. Jestem na małej przestrzeni, która jest jakby cała w całości wyznaczona dla mnie. Ale jestem świadomy jednej rzeczy, że jak ludziska bym poszedł dalej, tam głębiej bym wszedł, to jakbym się oddalał tej wyspy i to może spowodować, że po prostu tak jakby gra będzie myślała o tym, że ja po prostu zdecydowanie więcej zwiedziłem w tej grze. Zdecydowanie zwiedziłem więcej w tej grze, przez to będą już stwory pojawiały się i to może być leciutko niebezpieczne dla mnie. Poza tym też nie wiem, czy jestem w... Co to jest? Czernit! Co to jest do cholery czernit? No i też nie wiem, czy mogę zniszczyć sobie ten blok, co tam jest poniżej. No i to w sumie ludziska, tak by się prezentował pierwszy dzień yy, w Skyblocku. Mm, tak to wygląda. No, więc ogólnie ludziska, dziękuję ślicznie, że byliście. Pamiętajcie, mordeczki, oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym, magicznym prostokąciku zwanym e, subskrypcją. No i z mojej strony to byłby tyle, więc oczywiście strzała.